Witamy w Asri Hotel, to nasza nowa miejscówka na kilka najbliższych dni. No, miejsce po prostu bajkowe. O, dzień dobry, taki widok wita nas codziennie tutaj rano. Prosto z okna, widok na morze, na lagunę. Idziemy na śniadanie, bo nam już przynieśli. Jest 8 rano. Co nam dzisiaj przynieśli na śniadanie?
Dobre rzeczy. To, co lubimy.
O! Jajko w tempurze. Nie w tempurze, jajko w sambalu, ryż, warzywka, a to jest tempeh. Tego jeszcze nie jedliśmy, się wstrzymywaliśmy, ale dzisiaj będziemy musieli spróbować w takim razie. To zabieramy się do śniadania. Śmiesznie, bo to jest chyba z tej restauracji, no z tej takiej knajpki, do której my codziennie jeździmy na śniadanie. Jest bardzo dobre jedzenie. Wczoraj dostaliśmy takie średnie jedzenie, jakiś makaron smażony, ryż. No nie było najgorsze, tylko że dostaliśmy już zimno. To co prawda też jest zimne, ale tamto jak jest zimne, wyschnięty ryż, nie było dobre. A dzisiaj jest fajnie zapakowane. Takie pudełeczka na wynos, więc no nie jest to już ciepłe, ale nie jest obeschnięte. A i tak pewnie byśmy chcieli pojechać tam dzisiaj do tej restauracji właśnie na śniadanie. No ale już nie musimy, bo dostaliśmy prosto pod same drzwi na taras z pięknym widokiem. Zrobiliśmy sobie też już kawę. Mamy jeszcze na deser ananasa. Taki widok budzi nas co rano. No i przez cały dzień mamy identyczny widok. Słońce jest tutaj non-stop. Mamy takie szczęście, że jesteśmy już drugi dzień sami, zupełnie sami tutaj w tym ośrodku, ponieważ jest tutaj w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pokoi z jednej strony i 6 kolejnych pokoi z drugiej strony, czyli w sumie 12 osób, 12 pokoi, czyli 24 osoby. Gdyby tu było całe zapełnienie, to na pewno byłoby trochę więcej, znaczy na pewno byliby ludzie, byłoby trochę głośno, gwarno, ktoś tam by zawsze hałasował, a tak mamy ciszę, spokój, po prostu chlupotanie wody. Jest dosyć fajnie tu przygotowane, są leżaki, krzesełka, stoliki, gdzie można usiąść, tam zawsze dostajemy śniadanie, mamy przygotowaną gorącą wodę w termosie, żeby zrobić sobie na przykład kawę albo herbatę. Tutaj mamy, akurat kawę już dzisiaj wypiliśmy, cały zapas, ale mamy jeszcze herbatę, wodę, a tutaj jest kawa.
Sypana.
Tutaj jest kawa sypana, możemy sobie robić kawę, kiedy chcemy. Pokoje są naprawdę proste, banalnie proste i bardzo budżetowe. Po prostu jest podłoga z materacem. Materac jest bardzo wygodny.
Wiatrak, lustro, półeczka i to wszystko. No ale widok, który rekompensuje wszystko z spokoju, no jest bezcenny. Plus tego miejsca jest też taki, że jest ono dosyć nowe. No, strzelam, że wybudowano to w tym roku, kilka miesięcy temu, ponieważ wszystko świeci się nowością, pachnie nowością, jest naprawdę fajnie. Tutaj są 4 prysznice, więc no, mamy bardzo blisko. Prysznice też są dosyć proste. Po prostu prysznic, ewentualnie jeszcze kran z wodą, ale też jest bardzo, od razu widać, że jest bardzo czysto, pachnie nowością. Nie wiem do końca, gdzie jest używana ta antena, ponieważ jest antena satelitarna, ale nie ma nigdzie telewizorów. Może w tych pokojach jest, ale nie widziałem jak tam, żeby tam był gdziekolwiek telewizor. No i do kibelków trzeba niestety trochę dojść, 50 metrów. Tam są kibelki i też prysznice. O, więc niestety, znaczy w nocy jest trochę gorzej, ale tutaj są... W nocy jest trochę gorzej, ale tutaj są oświetlenia, lampki, więc wszystko jest jasno, w nocy nie ma problemu. No, ale trzeba kawałek dojść, jakby co w nocy kogoś przypiliło. Też taki minus, no ale to jak na całej wyspie. Na całej wyspie tak po prostu w ten sposób jest, że prąd jest tylko od gdzieś 5, 6 wieczorem do 6, 7 rano. Więc jeżeli chcemy naładować telefon, laptopa, kamerę, aparat, to musimy to zrobić rano. Znaczy w ciągu nocy, od wieczora do nocy trzeba na noc zostawić, bo w ciągu dnia nie ma możliwości. A teraz właśnie idę do rekinów. Mamy basen z rekinami. My mieszkamy sobie tam. Kasia, pomachaj! My mieszkamy sobie tam. Tutaj w tym basenie pływają też rybki i dwa rekiny. Rekiny są niestety bardzo płochliwe i tutaj ciężko jest wypatrzeć w tym basenie. Ale tutaj za to w tym drugim basenie jest całe stado rekinów, jest ich cała masa. I sobie tutaj pływają. Chyba można do nich zejść i się z nimi pokąpać, ale jeszcze nie próbowaliśmy. One są bardzo płochliwe. O, wystarczy tupnąć i wszystkie zmykają. O, niestety rekiny się boją i uciekają. O, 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 o.
Kto na ochotnika wskakuje? Kasia, wskakuj! Rekiny pływają w kółko. <laughs> Mają karuzelę. No i na końcu tarasu mamy piękny widok. Tam widać główne miasto. To jest Karimunjawa miasto, wioska. Tam wcześniej mieszkaliśmy. Jest taki tutaj pewien minus mieszkania na bezludziu, ponieważ mamy 5 km do miasta. Musimy też cały czas, no to jest tutaj troszeczkę drożej, bo tutaj płacimy 200 tysięcy za noc. I musimy też wynajmować jeszcze skuter za 75 tysięcy, żeby mieć jakikolwiek transport, bo wieczorem jeździmy do miasta na kolację, na soki. No nasze soki ulubione są po prostu genialne. No ale na kilka dni czemu nie, raz można. Zastanawiam się, czym karmią te rekiny, ponieważ jeszcze przynajmniej nie widziałem, żeby je czymś karmili. A tutaj pływa też masa malutkich rybek i one wcale ich nie zjadają, więc nie wiem, jak to jest. Czym one się żywią.
Płynie w twoją stronę.
Przypomnieliśmy sobie o latawcu, który kupiliśmy już chyba z miesiąc czy dwa. Nie, kiedy?
Nie, kupiliśmy go prawie 3 miesiące temu.
3 miesiące temu go kupiliśmy.
W Malezji.
W Malezji, jeszcze w Penang. Przypomnieliśmy sobie o nim, a tu są świetne warunki do puszczania latawca i no mamy frajdę. Naprawdę tutaj fajnie się puszcza latawiec.
Zaraz ci wpadnie do wody.
A idąc już na lądzie, taką ścieżką trzeba dojść do drogi i do głównego jakby centrum naszego ośrodka. Tam też są bungalowy, ale dziwne, ponieważ bungalowy nie na wodzie są droższe, kosztują 300 tysięcy, a tamte na wodzie 200 tysięcy. No fakt tylko, że te tutaj na lądzie mają klimatyzację, trochę lepszy standard, łazienkę w środku, więc no cena stąd się bierze wyższa. No ale kto przy zdrowych zmysłach woli mieszkać na lądzie, jak może mieszkać po prostu w bajkowym miejscu na lagunie. Tak właśnie wyglądają te bungalowy. No ale one nawet widoku żadnego nie mają. Drzewa zasłaniają, nawet nie widać morza za bardzo. Kiepsko to wygląda tutaj.
A tak wygląda nasza miejscówka z góry, ze wzgórza. No po prostu to jest bajkowo pięknie. Ta woda ma niesamowity kolor.
No, jest super.
Wieczorem to miejsce też jest bardzo fajne. Na środku tutaj, no prawie na środku naszego widoku mamy zachód słońca. Jest to naprawdę bardzo ładne. Zawsze jest czerwone morze, słońce pięknie zachodzi, jest dosyć duże w tym miejscu. No, zachody są tutaj też bardzo romantyczne, piękne.